W Lublinie, tu wychowałem, pierwsze swoje sukcesy święciłem właśnie tu w Lublinie. Jednakże, żeby odnosić większe, niestety musiałem opuścić nasze piękne miasto. Grałem dla Wisły Kraków na arenie międzynarodowej, grałem dla reprezentacji Polski. Teraz wróciłem do Lublina i dalej jestem głodny sukcesu, dlatego gram teraz dla drużyny Lecha, Lecha Sprawki. I jak niektórzy z Państwa wiedzą, grałem na pozycji bramkarza, a wiecie, że to jest pozycja, na której obdarza się ludzi zaufanych i odpowiedzialnych. Dlatego mam tutaj mały upominek dla pana dla Lecha Sprawki, który pozwoli mu na dłużej zostać numerem 1 w Lublinie.